To jest wyjątkowa konferencja, ponieważ ta konferencja stawia na interakcję z publicznością. Mamy pytania z sali, można się czegoś dowiedzieć. Można zadać pytanie prelegentowi, prelegent odpowiada uczciwie lub nieuczciwie, to już zależy od prelegenta, ale przede wszystkim o co chodzi? Chodzi o to, że człowiek, który przyjdzie na tę konferencję, wychodzi z jakąś dawką wiedzy, informacji o tym, że ktoś jakąś pracę wykonał lub jej nie wykonał. Może sam sobie zbudować opinię. Jest to podstawowa i główna wartość tej konferencji. Interakcja i wiedza, którą się zdobywa. Bardzo podoba mi się takie merytoryczne podejście i uważam, że w tym kierunku wszyscy powinniśmy iść.
Taka konferencja jest na pewno doskonałym źródłem po pierwsze informacji, co dzieje się, czy to u konkurencji, czy też w trochę innych sektorach, ponieważ ja reprezentuję akurat bank, czyli szeroko pojęty sektor finansowy, ale są to także ubezpieczyciele, fintechy, są też firmy, które tworzą oprogramowanie, z którego korzystamy na co dzień, więc jest to świetne źródło informacji, świetne miejsce, gdzie można się wymienić też informacjami i zobaczyć, zobaczyć jak można korzystać z nowych technologii, więc, więc na pewno warto uczestniczyć w tego typu wydarzeniach.
To przede wszystkim duża dawka inspiracji z różnych obszarów bankowości, ubezpieczeń, fintechów, wymiana pomysłów i ciekawych doświadczeń, więc z tego względu w kontekście kolejnych lat warto wziąć udział i warto sobie zadać pytanie, czy dany pomysł też pasuje do naszego modelu biznesowego.
Ja myślę, że to jest niesamowite, jak tego rodzaju wydarzenia mądrze ułożone dają możliwość z jednej strony poznania tematów, które są gorące i ważne, a z drugiej strony zainspirowania się głosami, które słyszymy z sali. I to jest taki trochę dialog, który się toczy. Mamy dużo do usłyszenia od tych, którzy się dzielą przykładami, którzy biorą udział w dyskusjach, ale z drugiej strony bardzo często sami uczestnicy stanowią bardzo cenną bazę kontaktów, relacji i ciekawego głosu, który warto, żeby był uwzględniony.
Myślę, że głównie ze względów inspiracyjnych, budowania sieci kontaktów, wymiany poglądów i rozwoju naszego biznesu.
Z jednej strony e, oczywiście informacje merytoryczne, szerzenie, szerzenie wiedzy, jeżeli nie wiedzy szczegółowej, bo szczegółami oczywiście nikt się nie dzieli, to załapywanie dobrych pomysłów i kontakt z ludźmi. Oczywiście kontakt z ludźmi, z, kontakt z fintechami. My jako bank handlowy z chęcią na, mm, dokonujemy współpracy z fintechami, ponieważ nie wszystkie rozwiązania um, Jest rozsądnie realizować wewnętrznie. W niektórych rozwiązaniach naprawdę pomagają nam fintechy i przykład właśnie biometrycznej weryfikacji klientów jest to przykład współpracy z dwoma fintechami.
W dniu dzisiejszym poznałam bardzo ciekawe case'y konkretne, na przykład Monzo, które pokazują, jak można robić biznes digitalowy trochę inaczej, jak można włączyć klientów w przygotowanie oferty, jak można nawet włączyć klientów w podejmowanie decyzji, jaka ma być cena danego produktu. Tak więc to jest bardzo inspirujące i myślę, że to, jest, to są między innymi te wartości, które wynoszę z tej konferencji.
I, I work for a software company, um, and we help a lot of financial institutions uh, do digital transformation, most importantly, to build the banks that people love in the end. And um, this type of conference allows me to engage um, with these types of banks, particularly in this region, because this is the territory that I'm responsible for, um, and have an open discussion on whether we are the right partner in, in delivering that uh, transformation. If not, that's absolutely fine, but it's always interesting to, uh, to engage with these types of people to see if there's a, yeah, a future for Backbase in Poland.
Przede wszystkim networking i wymiana problemów. Jeżeli zazwyczaj z mojej perspektywy, ponieważ ja jestem raczej ze sceny startupowej niż z, z takich dużych organizacji, jest to niesamowita okazja, żeby zbierać problemy, to znaczy zbierać to, z czym ludzie z jednej strony związanymi z regulacjami, z drugiej strony związanymi z tym, jak chcieliby, żeby ich serwisy były tworzone, jak żeby działały. Wymiana doświadczeń, wymiana oczekiwań to jest coś, co moim zdaniem jest niesamowitym startem dla ludzi, którzy tworzą nowe rzeczy. Więc ja zazwyczaj w takich miejscach słucham problemów, by można było w jakiś sposób przekuć to w nowe produkty, w nowe rozwiązania.
Myślę, że przede wszystkim dlatego, że warto dzielić się wiedzą, warto dzielić się tym, co, co robimy. Większość firm w tej chwili jest nastawiona na klienta, klientocentryczność, human-centered design to są takie terminy, które często padają, są popularne i wiele firm pracuje zgodnie z tymi zasadami. Stąd też bardzo ważne, żeby takie informacje między sobą dzielić, a to dlatego, że klienci, korzystając z wielu aplikacji, z wielu stron internetowych, przyzwyczajają się do pewnych standardów i teraz my, znając, wiedząc, jak inne firmy podchodzą do tego i projektują, jesteśmy również w stanie to uwzględnić przy projektach naszych, przy projektowaniu naszych produktów i usług.
I think it's great to take part in a conference like this because it's an opportunity to, of course, learn about what are the latest trends in digital finance within the financial services industry, but also, of course, in order to connect with your peers, to learn what other companies are doing and have also conversations, not just listen to the speakers, but have conversations with your peers.
in order to learn from them, to share what are your challenges, to brainstorm how, sh- how might we get unstuck from some of those challenges. So I think conferences like this are extremely valuable in terms of peer networking and in terms, of course, of understanding what are the latest trends and starting discussions that help us all to advance customer experience.
Oh, huge benefit. I mean, huge networking benefit, firstly. We've met some really interesting banks um, and other vendors as well. So it's been really interesting learning from the community. Um, in a sense, it's more of an open innovation event because everyone's talking about how we can collectively make banking better using the new technologies. So for that reason, it's actually been a hugely high value added event to be part of. Thank you very much for organizing it.